Witam wszystkich serdecznie w niedzielę drugiego listopada dwa tysiące czternastego roku. Mamy przepiękną pogodę, dwadzieścia stopni, słonko, piękne jesienne kolory. A ja chciałem wam dzisiaj zaprezentować coś, co już prezentowałem kilka miesięcy temu przy okazji przebudowy jednego z przejazdów kolejowych, a co niestety wtedy było strasznie <clears throat> słabo wykonane. Narzekałem na to dużo, że w Niemczech takiej fuszerki się nie spodziewałem. Otóż tydzień temu przejazd był zamknięty, w ciągu dziesięciu godzin zrobiono go na nowo. Prezentuje się to teraz tak. Elegancki, porządny asfalt. Przejeżdża się równiuteńko. Płyty zostały takie, jakie były zabudowane wtedy, ich nie trzeba było zmieniać. Na co zwrócił uwagę ziuru, wykończenie. Teraz mamy pięknie dorobione do końca krawężniki. Naprawdę solidny, mocny asfalt. Przejeżdża się przez to idealnie i równiuteńko. Wymalowane też zostały linie. No i teraz ten przejazd kolejowy ma sens w niemieckim rozumieniu. Teraz to wygląda tak, jak to wyglądać powinno. Poczekamy chwilkę. Za momencik przejedzie sobie tędy pociąg regionalny. Zobaczymy sobie, jak to wygląda w przejeździe pociągu.